Hej ludziska, tutaj Black, a to jest, no to jest Afterbirth. I aktualnie to my się bawimy w Greed Moda, znaczy ja się bawię w Greed Moda już tak samemu. Halo, czy ja mogę... Kurde, nie mogę się przełączyć z powrotem. Dobra, quit game. E, kontynuuj. I jestem na... Jestem na ostatnim piętrze. Będę walczył teraz z Greedem. Przez ile? Przez pięć godzin próbowaliśmy pokonać Greeda na live'ie? Na live streamie. Mam fajne itemy teraz. E, proszę o te moje itemki jakby co. Przesranie dużo tego jest. Mam pełne życie. Teraz już mam w ogóle pełne życie. Mam opcję kotka, mam latanie, mam, mam miecz, którym mogę w-, wymiatać. Patrzcie na to teraz. Znaczy ja mam nadzieję, że się uda. Z drugiej strony nawet jeśli się nie uda, to dla samego kombo i dla pokazania tego mieczyka warto. Bo mieczyk dość ciekawy. Okej, on sobie w ten sposób doładuje życie, ale ja i tak i tak mam tyle hapsa, że on mi gówno może zrobić. Po prostu piękne. <clears throat> Myślę, że wygramy to. Myślę, że to teraz wygramy. Nalejcie. O, zaszarżował na mnie. Suczysyn. Ale dobra. Będzie boom. Wszystkie teraz wybuchną. A, czyli on będzie na mnie szarżował. Kurde, muszę się bardziej postarać. Okej. Gdzie on jest? Tam sobie. Aha, teraz zaczął wirować. Dobra. Może nam się jeszcze udać. On jest odporny na wszystko, póki nie zabije jego mini-gridów, tak? No dobra. Uda nam się, uda, wierzę. Wierzę, ja pierdzielę, wierzę! Wierzę w to zwierzę. O, demet. Naprawdę, nawet nie wiem, która już jest godzina. A ja teraz napierdzielam for fun sam Greed Moda, żeby zabić to gówno. Nawet zabiłem y, pół anioła, znaczy jednego anioła. I co? Tak! Ah! Daliśmy radę! Wpłacam tu dwie monety i lecimy. Nowy ending. O, damn. E, what the fuck? Czyli Isaac jest Greedem?
O fucking shit. Mamy Lilith. Tak. Super, po prostu genialnie. Nawet nie wierzyłem w to, że się może nam udać. O, i tam był właśnie to, co zrobiłem, te combo, które sam zrobiłem za niedawno. I było w Testing of Isaac, czyli Trinity Shield i Mom's Knife. <laughs> No w sam raz. Dobra, co, co wam chciałem powiedzieć? No działa. To po prostu działa i jest genialnie. Mamy Lilith, tak? Mamy Lilith. Nieznane życie. Damage taki sobie. I speed też taki sobie. Ale dobra, nie, ją zobaczymy później. Chociaż... Nie, dobra, zobaczymy później. Naprawdę, ten krótki filmik wrzucę na pewno jeszcze dzisiaj, czyli w sobotę. A, tak właściwie jest jeszcze sobota, czy już, już nie jest sobota? Jeszcze jest sobota, więc może jeszcze zdążę dzisiaj wlecieć. Dobra, ja, ja wam dziękuję za oglądanie, no i udało się, jej! I bajo!